Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty years of sharing God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym świętujemy pięćdziesiąt lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to the Gospel Truth Broadcast.
Witaj w programie Prawda Ewangelii.
Welcome to a very special edition of the Gospel Truth.
Witaj w bardzo wyjątkowym wydaniu Prawdy Ewangelii.
You are three parts, spirit, soul, and body.
Składasz się z trzech części: ducha, duszy i ciała.
Healing is a part of the atonement of Christ.
Uzdrowienie jest częścią odkupienia Chrystusa.
God wants you well.
Bóg chce, żebyś był zdrowy.
How can you doubt that you'll get it if you've already got it?
Jak możesz wątpić w to, że to otrzymasz, jeśli już to masz?
You're already blessed.
Zostałeś już pobłogosławiony.
Everything that Jesus came to do, the power for it is released through the gospel, the good news, the nearly too good to be true news.
Wszystko, co Jezus przyszedł zrobić, moc do tego jest uwalniana przez Ewangelię, wiadomość prawie zbyt dobrą, by była prawdziwa.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym poniedziałkowym odcinku Prawda Ewangelii.
Today is the beginning of my third week teaching on a, a subject that I've got a new book out on, Who Told You That You Were Naked?
Dzisiaj rozpoczyna się mój trzeci tydzień nauczania na temat, na który wydałem nową książkę. Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
This is actually a study on the conscience, and I've already spent two weeks dealing with this.
Jest to właściwie studium na temat sumienia i spędziłem już dwa tygodnie zajmując się tym tematem.
Right before I get back into today's teaching, let me just explain once again that we are in transition, moving from Colorado Springs up to Woodland Park.
Zanim wrócę do dzisiejszego nauczania, chciałbym jeszcze raz wyjaśnić, że jesteśmy w trakcie przeprowadzki z Colorado Springs do Woodland Park. Mamy nowy budynek o powierzchni sześćdziesięciu stóp kwadratowych, który nabyliśmy w zeszłym roku.
We have a new sixty thousand square foot building that we acquired last year. We're doing a two point two million dollar renovation on it, and we are moving into there.
Przeprowadzamy renowację o wartości dwóch milionów dwustu tysięcy dolarów i wprowadzamy się tam, więc w każdym razie nie mam w tej chwili planu zdjęciowego, więc jesteśmy w domku, który znajduje się w sanktuarium na naszym kampusie Charis Bible College w Woodland Park.
And so anyway, I don't have a set at the moment, so we're in our lodge that's at the sanctuary, our Charis Bible College uh, campus in Woodland Park, and I'll be here for another few weeks, I think.
Myślę, że będę tu jeszcze przez kilka tygodni, ale załatwiamy sprawy i chwała Bogu, to niesamowite, co Bóg robi.
But we are getting things done. Praise God. It's awesome what God is doing.
Naprawdę szybko wrócę i powiem, że to nauczanie, kto ci powiedział, że jesteś nagi, jest dokładnym cytatem z trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju, werset jedenasty.
Real quickly, let me just go back and say that uh, this teaching, Who Told You That You Were Naked, that is an exact quote from Genesis chapter three, verse eleven. And God the Father asked Adam, who told you that you were naked?
Bóg Ojciec zapytał Adama, kto ci powiedział, że jesteś nagi?
The very fact that he asked means that he didn't tell him that.
Sam fakt, że zapytał, oznacza, że on mu tego nie powiedział.
The devil didn't tell him that. It was his conscience.
Diabeł mu tego nie powiedział. To było jego sumienie, a więc to, co robię, to pokazuje, że wielu z nas myśli, że kiedy czujemy się winni i niegodni, zrobiliśmy coś złego i mamy wyrzuty sumienia, wstyd i tym podobne rzeczy, automatycznie obwiniamy o to Boga.
And so what I've been doing is showing that many of us think that when we feel so guilty and so unworthy and we've done something wrong and we have this sense of remorse and shame and things like this, we just automatically blame that on God.
Wierzymy, że to Duch Święty nas przekonuje i sprawia, że czujemy się tak źle.
We believe that the Holy Spirit is the one that is convicting us and making us feel so badly. And I've been sharing that no, it's our conscience.
A ja dzielę się tym, że nie, że to nasze sumienie.
God gave a conscience through that tree of the knowledge of good and evil, and it serves a purpose.
Bóg dał nam sumienie poprzez drzewo poznania dobra i zła i służy ono pewnemu celowi.
It's not pleasant to feel guilty and condemned and unworthy, but there is a benefit to it.
Nie jest przyjemnie czuć się winnym, potępionym i niegodnym, ale jest w tym jakaś korzyść.
First of all, before we get born again, we have to come to a realization that we are a sinner and that we need God's forgiveness.
Przede wszystkim zanim narodzimy się na nowo, musimy uświadomić sobie, że jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy Bożego przebaczenia.
A person who doesn't realize that they're a sinner and somehow or another they've compared themselves with other people and think, I'm surely good and God's gonna accept me because I'm such a good person.
Osoba, która nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest grzesznikiem, w jakiś sposób porównuje się z innymi ludźmi i myśli, na pewno jestem dobry i Bóg mnie zaakceptuje, ponieważ jestem taką dobrą osobą.
That's deception, and you've got to bring them out of that deception, and this is why God gave the law.
To jest zwiedzenie i musisz wyprowadzić ich z tego zwiedzenia
The law Made our conscience come back to a proper standard.
I właśnie dlatego Bóg dał prawo. Prawo sprawiło, że nasze sumienie powróciło do właściwego standardu.
And I've shared a lot of these scriptures. I'm just summarizing the things that I've been saying over the last two weeks, that the law condemned us.
Podzieliłem się wieloma wersetami. Podsumuję tylko to, co mówiłem przez ostatnie dwa tygodnie.
It made us guilty before God.
Prawo nas potępiło, uczyniło nas winnymi przed Bogiem, dało nam wiedzę o grzechu, wzmocniło grzech w naszym życiu, przyniosło śmierć i potępienie.
It gave us knowledge of sin. It strengthened sin in our life. It brought death and condemnation. I've talked about all of these things.
Mówiłem o wszystkich tych rzeczach.
Now, those aren't pleasant things, but they are things that are necessary for us to come to the end of ourself and find the beginning of God.
Nie są to przyjemne rzeczy, ale są to rzeczy, które są konieczne, abyśmy doszli do końca siebie i znaleźli początek w Bogu. I o tym właśnie rozmawialiśmy.
And that's what we've been talking about. And even for a Christian, there is still a proper use of the law.
I nawet dla chrześcijanina nadal istnieje właściwe stosowanie prawa.
We need to reject the guilt and the condemnation, because the Bible says in Romans chapter eight, verse one, that there is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus.
Musimy odrzucić winę i potępienie, ponieważ Biblia mówi w liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset pierwszy, żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie. Nie powinniśmy więc być potępieni.
So we shouldn't be condemned. We have been forgiven of all of our sins, past, present, and even future sins.
Zostały nam wybaczone wszystkie nasze grzechy, przeszłe, teraźniejsze, a nawet przyszłe.
I know that may come as a total shock to some people.
Wiem, że dla niektórych może to być całkowitym szokiem.
I'm gonna explain that in my teaching this week.
Wyjaśnię to w moim nauczaniu w tym tygodniu.
But we have been forgiven of our sins.
Ale nasze grzechy zostały nam wybaczone.
We shouldn't live under a sin consciousness anymore, but we still should have a sensitive conscience.
Nie powinniśmy już żyć w świadomości grzechu, ale nadal powinniśmy mieć wrażliwe sumienie.
The Apostle Paul said in Acts chapter twenty-three that he lived in all good conscience before God unto this day.
Apostoł Paweł powiedział w Dziejach Apostolskich w rozdziale dwudziestym trzecim, że aż do dziś żył przed Bogiem z zupełnie czystym sumieniem.
In chapter twenty-four, I believe it's verse sixteen, he says, I exercise myself to always have a conscience void of offense.
W rozdziale dwudziestym czwartym, w wersecie szesnastym mówi: ćwiczę się, aby zawsze mieć sumienie bez skazy.
Now, I'm gonna talk about this more in uh, as we go through this series, but we need to learn how to purge our conscience.
Zamierzam mówić o tym więcej w tej serii, ale musimy nauczyć się, jak oczyszczać nasze sumienie.
Let me just read four verses. I read these last Friday and I didn't get into explaining.
Przeczytam tylko cztery wersety. Czytałem je w zeszłym piątek i nie wyjaśniłem ich.
I want to go into explaining it, but real quickly, in Hebrews chapter nine and in verse nine, he says that the Old Testament sacrifices were a figure for the time then present in which were offered both gifts and sacrifices that could not make him that did the service perfect as pertaining to the conscience.
Chcę to wyjaśnić. Zrobię to naprawdę szybko. W dziewiątym rozdziale listu do Hebrajczyków, w wersecie dziewiątym. Mówi on, że ofiary Starego Testamentu były obrazem na tamten czas, a składano w nim dary i ofiary, które nie mogły uczynić doskonałym w sumieniu tego, który pełnił służbę Bożą.
In other words, it's highlighting one of the deficiencies of the Old Testament law, and that is it couldn't purge your conscience.
Innymi słowy, podkreśla to jedną z wad prawa Starego Testamentu, a mianowicie to, że nie mogło ono uczynić sumienia czystym.
In verse fourteen, it says, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God.
W wersecie czternastym jest napisane: to o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował Bogu samego siebie bez skazy, oczyści wasze sumienie z martwych uczynków, by służyć Bogu żywemu.
So, the contrast, the Old Testament, it could put your sins under the blood and it could keep Satan at bay because in a sense God paid for your sins on credit, knowing that Jesus would come to make the atonement, but it couldn't purge your conscience.
Tak więc w przeciwieństwie do Starego Testamentu mogło to umieścić twoje grzechy pod krwią i mogło trzymać szatana na dystans, ponieważ w pewnym sensie Bóg zapłacił za twoje grzechy na kredyt, wiedząc, że Jezus przyjdzie, aby dokonać pojednania, ale nie mogło oczyścić sumienia, mogło rozprawić się z diabłem, mogło cię oczyścić.
It could, it could deal with the devil, it could cleanse you, and it could, there was good things that happened through the Old Testament law, but when it came to the conscience, it couldn't deal with it.
Były dobre rzeczy, które wydarzyły się dzięki prawu Starego Testamentu, ale kiedy przyszło do sumienia, nie mogło sobie z nim poradzić.
But the New Testament, blood of the Lord Jesus, purged your Conscience from dead works to serve the living God.
Ale w Nowym Testamencie krew Pana Jezusa oczyściła twoje sumienie od martwych uczynków, abyś służył Bogu żywemu.
The results of that in chapter ten, verse two, it says that we should have no more conscience of sin.
O rezultacie tego jest mowa w rozdziale dziesiątym, wersecie drugim, że, że nie powinniśmy mieć już żadnych grzechów na sumieniu.
This is not saying that we shouldn't be conscious of sin. We should be conscious when we have failed to do the things that we should or when we've done something wrong, but we shouldn't have sin conscience.
Nie oznacza to, że nie powinniśmy być świadomi grzechu. Powinniśmy być świadomi, gdy nie zrobiliśmy rzeczy, które powinniśmy lub gdy zrobiliśmy coś złego, ale nie powinniśmy mieć sumienia grzechu.
We shouldn't be condemned over our sin.
Nie powinniśmy być potępiani z powodu naszego grzechu.
And then in verse twenty-two, it says, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water.
A potem werset dwudziesty drugi. Zbliżmy się ze szczerym sercem w pełni wiary, mając serca oczyszczone od złego sumienia i ciało obmyte czystą wodą.
This is talking about that when you enter into the very presence of God, you do not need to have a sin conscience.
Mówi to o tym, że kiedy wchodzisz w samą obecność Boga, nie musisz mieć sumienia grzechu, nie musisz mieć sumienia potępiającego cię i sprawiającego, że czujesz się niegodny.
You don't need to have your conscience condemning you and making you feel unworthy. You know, I have people all of the time that I hear pray and they say, oh God, we just come before you and we're so unworthy, and oh God, we don't deserve anything.
Przez cały czas spotykam ludzi, których słyszę, jak się modlą i mówią: o Boże, po prostu przychodzimy przed Ciebie i jesteśmy tak niegodni.
And you know, there's a truth, and that is that none of us receive from God because we deserve it.
O Boże, na nic nie zasługujemy. Wiesz, że istnieje prawda, a mianowicie, że nikt z nas nie otrzyma od Boga, ponieważ na to zasługujemy.
And so that's true. But to come in just magnifying our ungodliness and stuff is a function of an evil conscience.
I to jest prawda, ale przychodzenie tylko po to, aby uwypuklić naszą bezbożność i inne rzeczy, jest funkcją złego sumienia.
God doesn't want you to magnify all of your sin and unworthiness.
Bóg nie chce, abyś uwypuklał swój grzech i niegodność.
You know, I heard Kenneth Copeland say this one time, and he said that if you feel like a little gnat on the back of an elephant when you come before God, in, in relation to God and how awesome and mighty He is, you are so insignificant.
Kenneth Copeland powiedział kiedyś, że jeśli czujesz się jak mały orzeszek na grzbiecie słonia, kiedy stajesz przed Bogiem, to w stosunku do Boga i tego, jaki jest niesamowity, potężny, jesteś tak mało znaczący, jesteś niczym i nikim.
You are nothing and nobody.
On mówi, że jeśli tak się czujesz, to zamiast mówić o swojej małości, mów o Jego wielkiej wielkości, o Jego dobroci, że ktoś tak nieskończony i niesamowity jak On kochałby i uznawał kogoś takiego jak ty.
He says, then instead, if that's the way you feel, instead of talking about your smallness, talk about His great bigness, His goodness, that somebody as infinite and awesome as Him would love and acknowledge someone like you. Now, some people may say, but you're still acknowledging the same thing, but it's the emphasis.
Niektórzy mogą powiedzieć, że wciąż uznajesz to samo, ale chodzi o nacisk. Jeśli ciągle podkreślasz swoją niegodność, twoje sumienie nie zostało oczyszczone.
If you are constantly emphasizing your unworthiness, your conscience hasn't been cleansed.
Powinieneś przyjść. Nie ma nic złego w powiedzeniu: Boże, to nie z mojego powodu.
You ought to come, and it's nothing wrong with saying, God, it's not because of myself.
To nie dlatego, że jestem kochany, ale dlatego, że jesteś miłością, że mnie kochasz.
It's not because I am lovely, but because you are love, that you love me.
Możesz uznać coś takiego.
And you can acknowledge that.
Myślę, że nawet korzystne i pomocne jest uznanie, że to łaska Boża sprawiła, że wszystkie Jego dobrodziejstwa spłynęły na ciebie, ale kiedy już to przyznasz, przejdź do chwalenia Go za to, jaki jest wspaniały i dobry, zamiast uwypuklać swoją niegodność.
I think it's even beneficial and helpful to acknowledge that it's the grace of God that has caused all of His benefits to come towards you. But once you acknowledge it, man, go to praising Him for how awesome and how great and how good He is instead of magnifying your unworthiness. You know, if you've been taught that way, if this is the way that you approach God, like for instance in the Old Testament it says, come into His presence with thanksgiving and into His courts with praise.
Jeśli zostałeś nauczony w ten sposób, jeśli jest to sposób, w jaki podchodzisz do Boga, jak na przykład w Starym Testamencie jest napisane: wejdźcie w Jego bramy z dziękczynieniem i do Jego przedsionków z wychwalaniem.
Be thankful unto Him and bless His name, for the Lord is good and His mercy endureth forever.
Wysławiajcie Go, błogosławcie Jego imię.
That's the way we're commanded to come into His presence.
Pan bowiem jest dobry, Jego miłosierdzie trwa na wieki.
But most people come into His presence saying, oh God, we're so unworthy and we don't deserve anything.
To jest sposób, w jaki mamy wejść w Jego obecność, ale większość ludzi przychodzi przed Jego oblicze mówiąc: o Boże, jesteśmy tacy niegodni i na nic nie zasługujemy.
And they aren't magnifying the Lord. They're magnifying their unworthiness. If you do that, and if that's the way that you approach God, no wonder you don't enjoy praying.
Oni nie wychwalają Pana, uwypuklają swoją niegodność. Jeśli tak postępujesz i jeśli w taki sposób podchodzisz do Boga, nic dziwnego, że nie lubisz się modlić.
No wonder you don't enjoy spending time in the presence of God, because you just magnify, you amplify your unworthiness, and it just makes you feel ungodly and undone all of the time.
Nic dziwnego, że nie lubisz spędzać czasu w obecności Boga, ponieważ tylko powiększasz, wzmacniasz swoją niegodność, a to sprawia, że czujesz się bezbożny i niedoskonały przez cały czas.
You know, if I was your friend, and if every time you came around me, you got to saying, Andrew, I know that I haven't done right, I hadn't treated you right, no, you've done this, but, but I haven't deserved it.
Gdybym był twoim przyjacielem i za każdym razem, gdybyś do mnie przychodził, mówił: Andrew, wiem, że nie postąpiłem właściwie, nie traktowałem cię dobrze, zrobiłeś to, ale ja nie zasłużyłem na to.
And if every time you got around me, your sin was just amplified.
Gdybyś za każdym razem był przy mnie, twój grzech byłby tylko wzmacniany.
And if you thought that every time I got around you, I was gonna be pointing out everything that you did wrong.
Gdybyś myślał, że za każdym razem, gdy znajdę się przy tobie, będę wskazywał wszystko, co zrobiłeś źle, możesz zrobić dziewięćdziesiąt dziewięć rzeczy dobrze, ale jeśli zrobisz jedną rzecz źle, nie dam ci pochwały.
You might do ninety-nine things right, but if you do one thing wrong, I'm not gonna give you a compliment. I'm just gonna point out what you've done wrong. You know, even if somehow or another you still liked me, even if somehow or another you wanted to be around me, you would not enjoy it, and eventually you would quit coming around me if every time we got together, it just magnified and amplified your sin, your failures, everything that was wrong.
Wskazywałbym tylko na to, co zrobiłeś źle, nawet gdybyś w jakiś sposób nadal mnie lubił, nawet gdybyś w jakiś sposób chciał być w moim pobliżu, nie cieszyłbyś się tym i w końcu przestałbyś przychodzić do mnie, gdyby za każdym razem, gdy się spotkamy, tylko powiększałoby to i wzmacniało twój grzech, twoje niepowodzenia, wszystko, co było złe.
You wouldn't like being around people like that. Well, you know, sad to say, that's the way people are with God, and it's a wrong understanding.
Nie lubiłbyś przebywać w pobliżu takich ludzi. Z przykrością muszę stwierdzić, że tak właśnie ludzie podchodzą do Boga i jest to błędne rozumienie.
God is not the one who is condemning you. God is not the one. He's, he's the one who said, who told you that you were naked?
Bóg nie jest tym, który cię potępia. On jest tym, który zapytał, kto ci powiedział, że jesteś nagi?
Who told you to be ashamed? Adam, who told you to be afraid and to sew fig leaves?
Kto kazał ci się wstydzić? Adamie, kto kazał ci się bać i splatać liście figowe?
It wasn't God. God did not shun them.
To nie był Bóg. Bóg ich nie unikał.
God wanted them to run to Him, but instead they ran from Him because their conscience condemned them.
Bóg chciał, aby uciekli do Niego, ale zamiast tego uciekli od Niego, ponieważ potępiło ich sumienie.
So let me go back to Hebrews chapter nine, and let me just go through and show you how you begin to deal with this conscience that has been activated and um, by the law and has been condemning you.
Pozwól więc, że wrócę do dziewiątego rozdziału listu do Hebrajczyków i pokażę ci, jak zacząć radzić sobie z sumieniem, które zostało aktywowane przez prawo i które cię potępia. Tak więc w liście do Hebrajczyków, rozdział ósmy, naprawdę chciałbym mieć czas, aby omówić cały list do Hebrajczyków.
So in Hebrews chapter eight and chapter nine, really, I wish I had time to do the whole book of Hebrews.
Nie mam czasu, ale jest to potężny list.
I don't. But this is a powerful, powerful book.
W dziewiątym rozdziale listu do Hebrajczyków zaczyna mówić o tym w wersecie pierwszym.
In Hebrews chapter nine, he begins to say this in verse one. He says, Then verily the first covenant had ordinances of divine service and a worldly sanctuary.
Wprawdzie i pierwsze przymierze miało przepisy o służbie Bożej oraz ziemską świątynię. Został bowiem zbudowany przybytek, w którego pierwszej części, zwanej miejscem świętym, znajdował się świecznik, stół i chleby pokładne.
For there was a tabernacle made, the first, wherein was the candlestick and the table and the showbread, which is called the sanctuary. What he's doing, he's going back.
To, co robi, to wraca.
This book was written to Hebrews.
Ten list został napisany do Hebrajczyków,
In other words, Jewish people who had lived under the law, and they were well acquainted with the Old Testament law.
innymi słowy do Żydów, którzy żyli pod prawem i byli dobrze zaznajomieni z prawem Starego Testamentu.
And in the Old Covenant, God gave them a tabernacle, and it He told Moses to make this tabernacle after the pattern that he saw when he was on the mount.
W Starym Przymierzu Bóg dał im przybytek i powiedział Mojżeszowi, aby uczynił ten przybytek według wzoru, który widział, gdy był na górze.
This is talking about when Moses went up into the presence of God.
To mówi o tym, kiedy Mojżesz wszedł przed oblicze Boga i nie wiem, czy zobaczył wizję, czy dosłownie niebo zostało otwarte i zobaczył to w niebie.
And I don't know if he saw a vision or if literally heaven was opened and he saw into heaven. But in heaven, there is a temple.
W niebie jest świątynia.
And there are all of these different, um, you know, pieces of furniture in the temple.
W świątyni znajdują się różne rzeczy i Mojżesz zobaczył to i Bóg powiedział mu, aby stworzył reprezentację wszystkich rzeczy, które widział, gdy był na górze.
And Moses saw that, and God told him to make representations of all of the things that he saw when he was on the mountain. That's what this is referring to.
To właśnie do tego się odnosi. Tak więc w wersecie trzecim jest napisane: za drugą zaś zasłoną był przybytek, który zwano miejscem najświętszym.
So in verse three it says, and after the second veil, the tabernacle, which is called the holiest of all. Again, just real briefly, for those of you that aren't aware of this, the Old Testament tabernacle had a, um, let's say that this was the whole temple area right here, or tabernacle area.
Ponownie tylko w skrócie dla tych, którzy nie są tego świadomi. Przybytek Starego Testamentu, powiedzmy, że był to cały obszar świątyni lub obszar przybytku.
There was a large enclosure like this, but then inside of it, relatively small, there was a tent pitched, and this tent was divided into two parts.
Było duże ogrodzenie, takie jak to. Potem wewnątrz niego, stosunkowo mały, był rozbity namiot, a ten namiot był podzielony na dwie części.
The outer part, the priest could go into every single day, and they had jobs that they had to perform.
Do wewnętrznej części kapłani mogli wchodzić każdego dnia i mieli zadania do wykonania.
They had to put the showbread there.
Musieli umieścić tam chleby ofiarne, zapalać świece, umieścić kadzidło, które było modlitwą świętych i musieli robić wszystkie tego rodzaju rzeczy.
They had to light the candles. They had to put incense, which was the prayers of the saints, and they had to do all of these kind of things. But then there was a veil that separated this tent into two parts, and the inner portion, called the holiest of all, or the Holy of Holies, is where the um, Ark of the Covenant was, and the uh, Ten Commandments that were in stone were put inside of there.
Ale potem była zasłona, która dzieliła ten namiot na dwie części, a wewnętrzna część, zwana miejscem najświętszym, to miejsce, w którym znajdowała się Arka Przymierza. Dziesięć przykazań, które były w kamieniu, zostały umieszczone w środku tej arki i jest to miejsce, w którym przebywał Bóg.
And this is where God dwelt. And it says that God would meet with them on the mercy seat.
Jest napisane, że Bóg spotykał się z nimi na przebłagalni i tak się z nimi komunikował.
And that's how he would communicate with them.
Jednak tylko jedna osoba mogła wejść do miejsca Najświętszego, a był nią arcykapłan, który był typem Jezusa i mógł to zrobić tylko raz w roku po dokonaniu wszystkich tych specjalnych rytualnych oczyszczeń.
But only one person could enter into that Holy of Holies, and that was the high priest, who was typical of Jesus, and he could only do it once a year after he had done all of these special ritual cleansings.
Musiał założyć specjalne szaty, musiał złożyć ofiarę za siebie i za lud, musiał przynieść ofiarę.
He had to put on special garments. He had to offer sacrifice for himself and also for the people. He had to bring a sacrifice in.
Nie ma tego w Piśmie Świętym, ale historyk z pierwszego wieku, Józef Flawiusz, który był z Żydem i napisał historię narodu żydowskiego dla Rzymian,
And this isn't in Scripture, but the first century historian, Josephus, who was a Jew, and he wrote a history of the Jewish people for the Romans, he wrote in his writings that um, they actually tied a rope around the foot or the ankle of the high priest, and they let the rope uh, extend out into the holy place, because if the high priest went into the Holy of Holies and if he hadn't done everything just right, God would strike him dead and they couldn't go in after him.
napisał w swoich pismach, że zawiązywali linę wokół stopy lub kostki najwyższego kapłana i pozwalali, aby lina rozciągała się do miejsca świętego, ponieważ gdyby arcykapłan wszedł do miejsca najświętszego i nie zrobiłby wszystkiego tak, jak należy, Bóg uderzyłby go śmiercią i nie mogliby go zabrać. Po prostu zgniłby i byłoby to straszne, więc założyli linę wokół jego kostki, aby w razie śmierci mogli go wyciągnąć i pochować.
He would just rot and it would be terrible. And so they put a rope around his ankle so that if he was struck dead, they could drag him out and bury him.
To było straszne.
Man, that was severe. Holy God was separated from unholy man, and only one person could go in once every year after they had done everything just perfect.
Święty Bóg był oddzielony od nieświętego człowieka. I tylko jedna osoba mogła tam wejść raz w roku po tym, jak zrobiła wszystko idealnie.
So this is what all of this is describing.
To właśnie opisuje to wszystko.
So let me go back to verse three.
Pozwól więc, że wrócę do wersetu trzeciego, gdzie jest napisane: za drugą zaś zasłoną był przybytek, który zwano miejscem najświętszym.
It says, and after the second veil, the tabernacle, which is called the holiest of all, which had the golden censer and the Ark of the Covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant.
Posiadało ono złotą kadzielnicę i Arkę Przymierza całą pokrytą złotem, w której było złoto, naczynie z manną, laska Aarona, która zakwitła i tablice przymierza.
Each one of these things is very And again, the Jewish audience that the writer of Hebrews was writing to would have understood every single thing.
Każda z tych rzeczy jest bardzo ważna. Znowu, żydowska ludność, do której pisał autor listu do Hebrajczyków, zrozumiałaby każdą z tych rzeczy.
The rod that budded is when Aaron, you know, some of the people came and said, we don't, we reject Aaron as being the priest.
Laska, która kwitła, była wtedy, gdy Aaron... Niektórzy z ludzi przyszli i powiedzieli: nie, odrzucamy Aarona jako kapłana, wszyscy jesteśmy kapłanami, wszyscy jesteśmy lewitami, wszyscy powinniśmy mieć dostęp do Boga.
We're all priests. We're all Levites. We should all have a access to God. And so God says, I'll show you who I chose.
A więc Bóg powiedział: pokażę wam, kogo wybrałem.
And so he had every single person bring their staff, and Aaron brought his staff, and they laid them up before the Lord in the tabernacle.
Więc kazał każdemu przynieść swoją laskę. Aaron przyniósł swoją laskę i położył je przed Panem w przybytku.
And overnight, Aaron's rod began to sprout and produce almonds.
Przez całą noc laska Aarona zaczęła kwitnąć i produkować migdały.
Now, it was a stick that had been cut off.
A był to kij, który został odcięty.
It wasn't connected to anything.
Nie był z niczym połączony, to był cud i był to sposób na pokazanie, że Bóg wybrał Aarona i jego ród na kapłanów, a wszyscy inni ludzie musieli to zaakceptować i zająć drugorzędną pozycję.
It was miraculous, and this was a way of showing that God chose Aaron and his line to be the priest, and all of the other people needed to accept that and take a, a secondary position to that. So every one of these things that it mentions right here is something that the Jewish people would have understood.
Tak więc każda z tych rzeczy, o których autor wspomina tutaj, jest czymś, co naród żydowski rozumiał.
They were articles in the temple.
Były to rzeczy w świątyni, a potem w wersecie piątym, mówiąc o Arce Przymierza, napisano: nad arką były cherubiny chwały, które zacieniały przebłagalnię.
And then in verse five, and it says, talking about the um, Ark of the Covenant, it says, over it the cherubims of glory shadowing the mercy seat, of which we cannot now speak particularly.
Nie ma teraz potrzeby szczegółowo o tym wszystkim mówić.
Now this is really important.
To jest naprawdę ważne.
You know, I read this for many years and wondered, why can't you speak about the cherubs overshadowing the mercy seat?
Przez wiele lat czytałem to i zastanawiałem się, dlaczego nie możesz mówić o cherubinach zacieniających przebłagalnię?
Every other piece of furniture, the uh, showbread, the table, the altar of incense, the candlesticks, every single thing in here, it has something that has now been fulfilled in the New Testament, and it was a beautiful picture of, you know, how we relate to God.
Każda inna rzecz, chleby pokładne, stół, ołtarz kadzenia, świeczniki, każda pojedyncza rzecz tutaj ma coś, co zostało wypełnione w Nowym Testamencie i było to pięknym obrazem tego, jak odnosimy się do Boga, ale jeśli chodzi o te cherubiny, chwały zacieniające przebłagalnię, mówi, że nie musimy teraz o nich mówić.
But when it comes to these cherubims of glory overshadowing the mercy seat, he says we can't talk about them now. And you know, I read that for years, wondered about why can't we talk about them?
Czytałem to przez lata, zastanawiając się, dlaczego nie możemy o nich mówić?
What does this mean? And anyway, here's, I'll do this quickly, but here's what the Lord showed me about this, that cherubs, most people believe that these are angelic beings, little fat babies.
Co to oznacza? W każdym razie zrobię to szybko, ale oto, co Pan pokazał mi na ten temat. Cherubini, większość ludzi wierzy, że są to anielskie istoty, małe, grube dzieci.
You know, that's the way they're often depicted, little fat naked babies with wings and stuff.
Tak są często przedstawiane, małe, grube, nagie dzieci ze skrzydłami i tak dalej.
But you go back to the Garden of Eden in the third chapter of the book of Genesis, when Adam and Eve sinned, God sent them out of the garden, and he placed cherubs at the east end of the garden with a flaming sword that turned every different direction to protect the garden and to keep people from coming back in.
Ale wróćmy do ogrodu Eden. W trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, Bóg wygonił ich z ogrodu i umieścił cherubów na wschodnim krańcu ogrodu z płonącym mieczem, który obracał się w każdym kierunku, aby chronić ogród i powstrzymywać ludzi przed powrotem.
Cherubs aren't fat little babies.
Cherubini nie są małymi, grubymi dziećmi, to potężni wojowniczy aniołowie.
They are mighty warrior angels. And in the tabernacle, in the tabernacle and then later the temple, the cherubs were over the mercy seat, and they faced each other, and their wings faced and touched each other.
A w przybytku, a później w świątyni, cheruby znajdowały się nad przebłagalnią i były zwrócone do siebie. Ich skrzydła były zwrócone do siebie i dotykały się nawzajem.
And the purpose of the cherubs was to protect
Celem cherubów była ochrona obecności Bożej przed wejściem tam kogokolwiek lub czegokolwiek, co było splugawione.
the presence of God from having anybody or anything that was defiled coming in there.
This is the reason that the high priest, if he didn't do everything just right, he would die, and they had to drag him out by a rope around his feet, is because of the cherubs.
To był powód, dla którego arcykapłan, jeśli nie zrobił wszystkiego dobrze, umierał, musiano go wyciągać za sznur wokół jego stóp. Było to z powodu cherubinów.
They were there to keep any impurity, any sin from coming nigh God.
Miały one za zadanie powstrzymywać wszelką nieczystość, wszelki grzech przed zbliżeniem się do Boga.
And the reason we can't speak about them now is because the veil of the temple was rent in two, and there no longer is this separation between the Holy of Holies and the holy place.
Powodem, dla którego nie możemy teraz o nich mówić, jest to, że zasłona świątyni została rozerwana na dwie części i nie ma już tego oddzielenia między miejscem świętym a miejscem najświętszym. Teraz mamy dostęp, a on wciąż mówi o tym samym w dziesiątym rozdziale listu do Hebrajczyków, w wersetach od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego.
We now have access, and he's still talking about this same thing in the tenth chapter of the book of Hebrews, verse uh, nineteen through twenty-two, and he talks about that we can now enter boldly, having confidence to enter into the Holy of Holies by a new and living way that has been consecrated for us through the veil, that is to say, through his flesh.
Kiedy mówi o tym, że możemy teraz śmiało wejść, mając pewność, że wyjdziemy do miejsca Najświętszego drogą nową i żywą, którą zapoczątkował dla nas przez zasłonę, to jest przez swoje ciało. Kiedy Jezus umarł, zasłona świątyni została rozerwana na dwoje, nie ma już oddzielenia między Bogiem a człowiekiem.
Jesus, when he died, the veil of the temple was rent in two. No longer is there this separation between God and man.
Dzięki Jezusowi możemy śmiało wejść w samą obecność Boga i nie ma tam cherubinów, które mogłyby nas powstrzymać i zabić, jeśli nie zrobimy wszystkiego doskonale.
Through Jesus, we can enter boldly into the very presence of God. And there aren't cherubs there to stop us and to kill us if we don't do everything perfect. We have been made clean and we have been perfected through what Jesus has done.
Zostaliśmy oczyszczeni, zostaliśmy udoskonaleni przez to, co uczynił Jezus i to jest powód, dla którego nie musimy mówić o tych cherubinach.
And that's the reason that we can't speak about these cherubs. You know, the reason I'm sharing all of this is to say this helps renew our mind.
Powodem, dla którego dzielę się tym wszystkim, jest to, że pomaga to odnowić nasz umysł.
John chapter eight, verse thirty-two, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Ewangelia Jana, rozdział ósmy, werset trzydziesty drugi. I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
I've been sharing that it's not God that condemns us.
Mówiłem już o tym, że to nie Bóg nas potępia.
God's not the one who told Adam he was naked.
To nie Bóg powiedział Adamowi, że jest nagi.
Adam's own conscience smote him.
To sumienie Adama uderzyło go i to nie Bóg potępia ciebie i mówi ci, że jesteś niegodny.
And it is not God that is condemning you and telling you that you are unworthy.
To twoje własne sumienie.
It's your own conscience.
Masz intuicyjną wiedzę na temat dobra i zła, a niestety prawo religijne wzmocniło to sumienie i jest wielu ludzi, którzy żyją z ciągłym poczuciem niegodności i bezbożności w oczach Boga, a to odbiera im pewność i sprawia, że ich wiara jest rozbita, a oni nie mogą służyć Bogu żywemu, ponieważ ich sumienie zostało skalane.
You have an intuitive knowledge of right and wrong, and sad to say, the religious law has amplified this conscience, and there are many people that are just living with a constant feeling of unworthiness and ungodliness in the sight of God, and it takes away their confidence, and it makes their faith shipwrecked. And they can't serve the living God because their conscience has been defiled. So I'm sharing these things to show you that under the new covenant, we now have an access to God, and our conscience should not be condemning us.
Tak więc dzielę się tymi rzeczami, aby pokazać ci, że pod nowym przymierzem mamy teraz dostęp do Boga i nasze sumienie nie powinno nas potępiać.
God has forgiven all of our sins, past, present, and even future sins.
Bóg przebaczył wszystkie nasze grzechy, przeszłe, teraźniejsze, a nawet przyszłe.
You know, I'm talking as fast as I can, and I, I probably won't get to this on today's program, but right here in this very chapter, the ninth chapter of the book of Hebrews, I'm gonna show you that even your future sins have been forgiven so that you can enter boldly into the presence of God without fear of God condemning you.
Wiesz, że mówię tak szybko, jak potrafię i prawdopodobnie nie dojdę do tego w dzisiejszym programie. Ale w tym rozdziale, rozdziale dziewiątym listu do Hebrajczyków pokażę ci, że nawet twoje przyszłe grzechy zostały przebaczone, abyś mógł śmiało wejść przed oblicze Boga bez obawy, że Bóg cię potępi.
God is not the one who is telling you that you're naked.
Bóg nie jest tym, który mówi ci, że jesteś nagi. Bóg nie jest tym, który mówi ci, że zgrzeszyłeś i że popełniłeś wszystkie te rzeczy.
God's not the one who's telling you that you've sinned and that you've committed all of these things and that you should fear God and run from God.
I że powinieneś bać się Boga i uciekać przed Bogiem.
He's the one who has paid for your sins.
On jest tym, który zapłacił za twoje grzechy.
And so we're gonna keep going through all of these scriptures, but God is not the one who is bringing this condemnation.
Będziemy przechodzić przez wszystkie te wersety, ale Bóg nie jest tym, który przynosi to potępienie.
Tych cherubinów już nie ma.
These cherubs are gone. If you were to, you know, if you could imagine yourself somehow or another walking into heaven and walking up to the very temple of God and walking into the Holy of Holies, and if an angel was to stand in your way and say, what makes you worthy?
Gdybyś mógł sobie wyobrazić, że w jakiś sposób wchodzisz do nieba i idziesz do samej świątyni Boga, wchodzisz do miejsca Najświętszego i gdyby anioł stanął ci na drodze i powiedział, co czyni cię godnym?
And if he was to try and block you from going right to the very throne of God, under this new covenant, you could rebuke that angel.
I gdyby spróbował zablokować ci drogę do samego tronu Boga pod Nowym Przymierzem, mógłbyś zganić tego anioła.
You could tell him, it doesn't matter if an angel, you know, Paul said this in Galatians chapter one.
Nie ma znaczenia, czy ten anioł. Paweł powiedział w liście do Galacjan, rozdział pierwszy, że jeśli anioł z nieba głosił wam Ewangelię inną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty.
He says, if an angel preaches any other gospel unto you than that which I have preached, let him be accursed. And then he repeated it.
A potem to powtórzył.
I say again, if anybody, even an angel, tells you anything differently, let him be accursed.
Powtarzam, że jeśli ktokolwiek, nawet anioł, powie wam co innego, niech będzie przeklęty. Mamy teraz tak wielki dostęp do Boga przez Jezusa, że te cherubiny już dla nas nie istnieją.
We have such a great access now to God through Jesus that these cherubs don't exist for us anymore.
Nie ma już cherubów, którzy zacieniają przebłagalnię.
There aren't cherubs shadowing the mercy seat today. The mercy seat is now open.
Przebłagalnia teraz jest otwarta, zasłona została rozerwana na dwoje, a ty i ja mamy dostęp do Boga bez obawy przed odrzuceniem.
The veil is rent in two, and you and I have access to God without any fear of rebuke. You know, I'm gonna come back to Hebrews chapter nine, but let me turn over here to Isaiah chapter fifty-four.
Wrócę do rozdziału dziewiątego listu do Hebrajczyków, ale pozwól, że przejdę do pięćdziesiątego czwartego rozdziału Księgi Izajasza.
This is right after Isaiah fifty-three that talked about Jesus bearing our sins, taking our uh, uh, sins, our iniquities upon himself.
Jest to zaraz po rozdziale pięćdziesiątym trzecim, który mówi o Jezusie niosącym nasze grzechy, biorącym na siebie nasze grzechy i nasze winy, przez Jego rany jesteśmy uzdrowieni.
By his stripes we're healed. Chapter fifty-four, it starts giving you all of these benefits of what Jesus had done.
Rozdział pięćdziesiąty czwarty zaczyna podawać wszystkie te korzyści płynące z tego, co Jezus uczynił, a w Księdze Izajasza pięćdziesiąt cztery dziewięć czytamy: jest to bowiem dla mnie tak, jak było przy potopie Noego, jak przysięgałem, że wody Noego już więcej nie będą rozlewać się po ziemi, tak też przysięgłem, że nie rozgniewam się na ciebie, ani nie będę cię gromić.
And in verse nine, Isaiah fifty-four nine, for this is as the waters of Noah unto me, for as I have sworn that the waters of Noah should no more go over the earth, so have I sworn that I would not be wroth with thee, nor rebuke thee. This is phenomenal.
To jest fenomenalne.
Again, most Christians, if you were to ask them, has God ever been angry at you since you've been born?
Znowu, gdybyś zapytał większość chrześcijan, czy Bóg kiedykolwiek był na ciebie zły, odkąd się urodziłeś?
Oh, yeah, God got on my case.
O tak, Bóg się na mnie gniewał.
God told me I was doing all these things wrong.
Bóg powiedział mi, że robię te wszystkie rzeczy źle.
I just felt like God was so displeased with me.
Czułem się tak, jakby Bóg był ze mnie niezadowolony.
God rebuked me. God told me this. This says that because of the new covenant, God would never be angry with you nor rebuke you.
Bóg mnie skarcił, Bóg powiedział mi to. To tu jest napisane, że z powodu nowego przymierza Bóg nigdy nie będzie się na ciebie gniewał ani cię gromił.
I'm telling you, we are blaming God for this sense of unworthiness and guilt and shame when the truth is, He said He would never be angry with us nor rebuke us, and that His covenant of peace in the next verse would never be removed from us.
Mówię ci, że obwiniamy Boga za to poczucie niegodności, winy i wstydu, podczas gdy prawda jest taka, że On powiedział, że nigdy nie będzie się na nas gniewał ani nas gromił, a Jego przymierze pokoju, jak mówi kolejny werset, nigdy od nas nie odstąpi.
It is not God that is condemning you. It is your own conscience amplified by the law, fanned.
To nie Bóg cię potępia. To twoje własne sumienie wzmocnione przez prawo.
The flames are fanned by the devil and all of his condemnation.
Płomienie są podsycane przez diabła i całe jego potępienie, a gdybyś mógł poznać prawdę o tym, o czym mówimy, to prawda uwolniłaby cię.
And if you could know the truth of what we're talking about, this truth would set you free. Man, that's awesome.
To niesamowite.
I've got a lot more to share. I tell you, it's hard to do this in little thirty-minute segments, but I will be sharing this again on our program tomorrow.
Mam o wiele więcej do przekazania. Trudno jest to zrobić w krótkim trzydziestominutowym odcinku, ale podzielę się tym ponownie w naszym jutrzejszym programie.
I encourage you to tune in. And also, we've got this brand new book entitled, Who Told You That You Were Naked?
Zachęcam do oglądania. Mamy zupełnie nową książkę zatytułowaną Kto ci powiedział, że jesteś nagi? To jest potężne.
Man, this is powerful. It's a study in the conscience.
To studium sumienia. Mam również płyty D V D i C D na ten temat.
I also have D V Ds and C Ds on this.
Jeśli posłuchasz, nasz lektor poda ci informacje o tym, jak możesz zdobyć te produkty, a ja zachęcam cię, abyś zadzwonił lub napisał, zdobądź te materiały.
If you'll listen, our announcer is gonna give you information about how you can get this, these products. And I encourage you to please call or write, get these materials.
Będą one dla ciebie błogosławieństwem.
They'll be a blessing to you.
Dołącz do mnie ponownie jutro, gdy będziemy kontynuować program Prawda Ewangelii.
And join me again tomorrow as we continue the gospel truth.